Połóż się wygodnie. Zamknij oczy i poczuj kontakt z własnym ciałem poprzez oddech. Skieruj całą swoją uwagę na oddech, na coś, co dzieje się cały czas. Policz teraz w myślach do dziesięciu. Kiedy w myślach wypowiadasz cyfrę jeden, wykonujesz pierwszy wdech, a na wymawianym w myślach dwa wypuszczasz powietrze. I tak do dziesięciu. Na jeden wdech, na dwa wydech, na trzy pełen spokojny wdech, na cztery spokojny wydech, pięć wdech, sześć wydech, na siedem wdech, na osiem wydech, na dziewięć wdech i na dziesięć długi, spokojny, relaksujący wydech. W ten sposób wykonałeś pięć pełnych oddechów, świadomych, relaksujących oddechów. To oddech, który uspokaja twój umysł. I pomału, taki wyciszony, przenosisz się do niezwykłego miejsca. Tym miejscem będzie egzotyczny las. Taki, gdzie rośliny nie przypominają żadnych z codziennego życia. Do takiego lasu, gdzie zieleń jest niezwykle soczysta i świeża, a wokół kwitną kwiaty, których niezwykły zapach przyciąga barwne i ogromne motyle. Miejsce pełne spokoju, harmonii, tajemnicy, jednocześnie niezwykle bezpieczne. Tutaj wszystko do siebie pasuje. Ty również. Mimo tej tajemnicy czujesz, jakbyś to miejsce znał od zawsze. Przedzierasz się przez gąszcze roślinności, wyznaczając nowe ścieżki.
Obok ciebie przelatują kolorowe ptaki, a ty krok za krokiem przesuwasz się do przodu. Początkowo jeszcze niepewnie, ale z każdym krokiem teren wydaje ci się coraz bardziej znajomy. Zagłębiasz się w gąszczu traw, po drodze mijając egzotyczne drzewa, opuszczające ku ziemi liany. Takie tropikalne miejsce, gdzie jest odpowiednio ciepło, ani za gorąco, ani za zimno. Od czasu do czasu powiewa przyjemny wiatr, który niesie ze sobą niezwykle cudowne zapachy świeżego powietrza, kwiatów, wszystkie ulubione zapachy i te, które czujesz pierwszy raz. I tak wędrując posuwasz się w spokoju, wśród przyjemnych dźwięków przyrody, w głąb tego miejsca, gdzie płyną kaskady, ze skał spływają wodospady, przelatują egzotyczne ptaki. Nigdy wcześniej takich nie widziałeś. I stopniowo na niebie, jeszcze ciągle w miarę błękitnym, zaczynają pojawiać się obłoki, takie, które zwiastują zbliżający się deszcz. Ale że czujesz się tam jak małe dziecko, to ten deszcz wydaje ci się być bardzo przyjemny. Pomału czujesz pierwsze ciepłe krople deszczu na czubku głowy, na policzkach, na uśmiechniętej twarzy. Uczucie, kiedy dotykają one twojej skóry, jest niezmiernie przyjemne. Przywołuje wspomnienia wakacji i odpoczynku i radości, takiej dziecięcej, z nic nie robienia. Niektóre z ciepłych kropel deszczu spadają ci na głowę, mocząc twoje włosy, gasząc napięcia. Jeśli chcesz, możesz schować się pod liściastym parasolem. Jest tam wiele takich drzew, których liście będą dla ciebie dobrym schronieniem. Te liście są wręcz olbrzymie.
Możesz oprzeć się plecami o pień drzewa i schowany pod tym liściastym parasolem po prostu oddychać każdą kroplą deszczu, słuchać przyjemnego szumu deszczu i patrzeć, jak ściana deszczu spowija cały świat wokół. Jakby cały świat chciał się wykąpać, oczyścić. I usłysz, jak krople deszczu z jak ogromną siłą uderzają o liście, o twój liściasty parasol. Czujesz się tam bezpieczny. Ciepły, przyjemny, ożywczy deszcz zasila wszystko dookoła. Zieleń staje się jeszcze bardziej zielona, a powietrze pachnie deszczem, latem, słońcem, ziołami, ozonem jak po burzy. Aż chce się głęboko oddychać, tak szczerze i naturalnie. Ten las zasila ciebie poprzez tlen, który ci dostarcza. Ty zasilasz go dwutlenkiem węgla, którego potrzebuje, by po prostu żyć. Niektóre liście wiszą na wysokości twojego wzroku. Zatrzymujesz na nich spojrzenie, na tych kapiących z nich kroplach deszczu. Patrzysz, jak kapią. Jedna po drugiej, jak się po tych liściach ślizgają, w nierównym, nieregularnym tempie. Czasami któraś zwisa na listku i pięknie lśni niczym perła, a potem spada. Rozpryskuje się na wiele mniejszych. Deszcz dookoła ciebie szumi tak cudownie, a ty jesteś suchy, bezpieczny, ukryty pod parasolem z liści. A przed tobą rozpościera się przestrzeń, gdzie możesz zobaczyć wiele niezwykłych roślin. Masz wrażenie, jakby rosły w górę na twoich oczach. Jak te wydeptane przez ciebie ścieżki znów zarastają.
Niektóre przeciążone wodą liście zachowują się jak misa, z której się przelewa woda. Od innych liści odbijają się krople i rozpryskują na więcej mniejszych. Dookoła ciebie powstają kałuże z ciepłą wodą. Wpadają do nich krople, nie pozostawiając ich gładkich i nieporuszonych. Kałuże drżą, pojawiają się w nich kręgi, a na skraju jednej takiej kałuży przysiada mały niebieski ptaszek. Bierze parę łyków wody, przechylając dziobek do góry. Po chwili zaczyna zażywać kąpieli i moczy swoje pióra w wodzie. Jego kąpiel wygląda, jakby dostarczała mu wiele radości. Zachowuje się tak, jakby chciał zmoczyć wszystkie pióra. Misternie czesze je swoim żółtym dziobkiem, każde z osobna. W ten sposób jego pióra jeszcze bardziej lśnią. A gdy na chwilę zatrzymuje się, widzisz, jak pięknie odbija się w gładkiej przez chwilę kałuży. A potem znowu się pluska, trzepocze skrzydłami, stroszy się. Robi to z dużą pieczołowitością. Całą swoją energię oddaje tej jakże przyjemnej pracy. Jest tak zajęty, że nie przeszkadza mu nawet twoja obecność. Jest tu i teraz. A po radosnej kąpieli wzbija się w powietrze, otrzepując się z kropli deszczu, a odlatując traci przy tym jedno ze swoich niebieskich piórek, które bezszelestnie, pomału, powolutku, lekko ląduje na kałuży, aż wreszcie podpływa w twoim kierunku pod liściasty parasol, gdzie wydrążone przez deszcz małe żyłki, małe cieki wodne docierają do twoich stóp. Bierzesz w dłonie to niebieskie piórko, przeczesujesz, suszysz, przyglądasz mu się bardzo dokładnie, jakie ono lekkie, jakie miękkie, wręcz szafirowe.
Przyjemny w dotyku, kiedy głaszczesz nim swoje policzki. Mógłbyś je teraz położyć na dłoni i zdmuchnąć, albo schować na pamiątkę. Poruszone wiatrem egzotyczne paprocie kołyszą się delikatnie na wszystkie strony, smagane lekkim, ciepłym wiatrem. Świat dookoła lśni od kropel deszczu. Kwiaty pachną jeszcze mocniej i coraz bardziej intensywnie, co zaczyna zwabiać jeszcze więcej kolorowych motyli. Słyszysz, jak krople deszczu inaczej pluskają o ziemię, inaczej o liście nad głową. A jeszcze inaczej rozchodzi się ten dźwięk w kałużach. Stróżki deszczu żłobią małe korytka w ziemi. Jednym z nich w twoim kierunku podpływa coraz więcej wody, aż do twoich stóp. Obserwujesz otaczający cię świat. I najbardziej porusza cię to, że wszystko dookoła jest pozornie bez ruchu. Wydaje się być otulone woalem spokoju, a powietrze dookoła jest takie czyste, ciepłe. Napełnia twoje płuca ożywczą energią. Oddychasz tak, jak lubisz. Donikąd nie musisz się spieszyć. Jakby to było spieszyć się i relaksować jednocześnie, albo relaksować się spiesząc. Z pozycji spokojnego obserwatora oglądasz świat dookoła, jednocześnie odbierając z niego to, co dla ciebie najlepsze. Twój lekki oddech przyjemnie masuje twoje ciało od wewnątrz. Czujesz, że jest to głęboki, spokojny, pełen wolności, ukojenia i radości oddech. Oddychasz każdą kroplą deszczu, a to wilgotne powietrze wnika do klatki piersiowej, płuc i każdej komórki twojego ciała, wnosząc tam spokój, przyjemność i błogość. Oddychasz powoli, równo, spokojnie. Robisz spokojny, powolny wdech. Potem wypuszczasz powietrze równie powoli, jak nie wolniej, które ogrzane w twoich płucach wydaje się być teraz widoczną chmurką pary.
I wokół obserwujesz takie chmurki parującej wody, które unoszą się nad lasem, nad polami, nad egzotycznymi drzewami, paprociami. Wszystko otula przyjemna, delikatna mgiełka. A jak spojrzysz wysoko, zobaczysz swój soczyście zielony, liściasty parasol, każdą żyłkę prześwietlanym przez światło liściu, cień odpoczywających tam żab. Aż chciałoby się strząsnąć troszeczkę tych kropelek deszczu z tego liściastego parasola. A może miałbyś ochotę, jak ten niebieski ptak, wykąpać się w tych ciepłych kałużach, w tym letnim, pachnącym beztroską deszczu. A chmury na niebie przesuwają się w coraz szybszym tempie, co sprawia, że od czasu do czasu na niebie zaczynają pojawiać się nieśmiałe promyki słońca. Przebijają się przez dziury w niebie, a chmury przynoszą coraz mniej i mniej deszczu. Aż w końcu niebo staje się prawdziwie błękitne, a słońce świeci jasno i zaczyna osuszać zieleń dookoła. Jeszcze ostatnie kropelki deszczu delikatnie drgają poruszane wiatrem. Delikatnie spadają z liści. Ziemia dookoła ciebie paruje. Pachnie deszczem, latem, wakacjami. Nad trawami unosi się wilgotna mgiełka. Trawa wydaje się być posypana brokatem. Świat snoków jest soczysto-zielony. Krople deszczu na trawie lśnią niczym brylanty. Kałuże wydają się być niebieskimi plamami, bo odbija się w nich błękit nieba. Na twoich oczach otwierają się pąki kwiatów. Od czasu do czasu jeszcze jakieś ostatnie krople kapią z drzew i spadają na twoją głowę.
Coraz więcej barwnych motyli i egzotycznych, kolorowych ptaków. Pozwól płynąć swobodnie Twoim myślom. Nie zatrzymuj ich, niech płyną. Jak ta woda, jak ten deszcz. Czasem Twoje myśli mogą przypominać taką ulewę. Innym razem są to pojedyncze krople deszczu. Kiedy spada jedna kropla, nic się nie dzieje. Choć czasem myślimy, że musi być z tego ulewa. Jeśli uda Ci się nie zatrzymywać tej jednej myśli, ona popłynie i nie będzie z niej deszczu. Niech myśli jak ten deszcz. Przychodzą i odchodzą. Jakie to szczęście, że po każdej ulewie znów przychodzi słoneczna pogoda. Odetchnij głęboko, jakbyś wzdychał. I jeszcze raz, a może kolejny raz. Po prostu bądź, zanim zaczniesz działać. Nie oceniaj, nie nadawaj niczemu żadnej wartości. Bądź jak niebieski ptak, który wie, jak dobrze wykorzystać deszcz i jak czuć beztroskę. Bądź tu i teraz. Weź teraz pięć pełnych, spokojnych oddechów. Mówiąc w myślach dziesięć, weź wdech. A wypuszczając powietrze, mów w myślach dziewięć. A kiedy doliczysz do jednego, otworzysz oczy i znajdziesz się tu i teraz. Spokojny, wypoczęty, zrelaksowany. Wypełniony obrazami, zapachami, radością, powracasz do tu i teraz.